Cześć, witam Was na kanale, na kolejnym wędkarskim filmie, albo w końcu na wędkarskim filmie z tego roku. Mamy drugą połowę kwietnia i w końcu udało mi się wyskoczyć na pstrągi, albo w końcu zdrowie mi na to pozwoliło. Jeszcze mam na sobie taki gorset, ale mam nadzieję, że uda mi się kilka godzin normalnie pochodzić, powędkować. Za mną zobaczcie, jakie piękne meandry. Pstrągowa, niewielka rzeka. Dzisiaj fajny dzień. Ostatnio upały, ostatnio słońce, a dzisiaj deszczowo, pochmurnie, zimno. Pogoda idealna. Czy będą chciały żerować? Nie wiem, już jestem z godzinę dobrą nad wodą. Jednego udało się złowić, zaraz go zobaczycie. Ale nie jest rewelacyjnie. Nie widać tych rybek. Idę cały czas delikatnie pod górę, no bo mała rzeka, ale ma trochę wody. W tym roku jednak tej wody więcej. W tym roku yy, popadało całą zimę. Korytko odżyło. Myślę, że ryby też. Myślę, że było dużo pokarmu i to też może powodować, że ta ryba nie jest chętna, bo ona jest odżywiona. Ja właśnie zrobiłem sobie przerwę na śniadanie, także spontanicznie, powoli, na spokojnie. Może coś uda się złowić. Naleśniczki na mnie czekają i kawa, więc jem, piję i ruszam dalej. Wy oglądajcie tą pierwszą tegoroczną, tak naprawdę pierwszą tegoroczną moją rybę, na co wpadła. I zaraz dalsza wędrówka. Może jeszcze coś zawita, może jeszcze coś uda się złowić. Jak się będzie podobał film, to dajcie lajka. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i kącika sprzętowego dzisiaj może nie robimy. Wszystko macie zawsze w opisie filmu, więc zachęcam do czytania, do otwierania tego opisu. Tam też macie link do Fishingstore, dzięki któremu jak się zalogujecie, będziecie wspierać mój kanał, więc namawiam do logowania, namawiam do robienia zakupów, a ja jem i łowię kolejną rybę dla Was. Może się uda.
Jest pierwszy. Nieduży, ale jest. Pierwszy. Na liberkę. Ekri. Widziałem, jak wziął. Mam nadzieję, że wy też to widzieliście. Yy, rzuciłem króciutko i z piachu. Widziałem, jak wyskoczył, wyszedł. No i pierwszy. Grubiutki. Płyń. Ach. Rzuciłem stamtąd, słuchajcie, zahaczyłem o trawkę. Tu też dobra dziura, no ale mówi się trudno. Przeszedłem brzegiem cichuteńko. Powolutku urwałem i zobaczcie, podałem i jest rybka. Trzeba zachowywać się cicho. No i jak to się mówi, dzień zaliczony. Dzień zaliczony. Późno, nie? Ten pstrąg w tym roku, co? <laughs> No oczywiście liczę cały czas na ten konkretny rozmiar, ten właściwy rozmiar. Ale taka ryba też cieszy. No słuchajcie, tak jak mówiłem na początku, no zobaczcie, no warunki idealne. Druga połowa kwietnia. Piękna, wysoka woda. Do tego bym powiedział trącona, taka herbaciana, brunatna. Dzisiaj pochmurny dzień. Przed chwilą lekko kropiło, o widać. Jeszcze mam mokre rękawy. Teraz troszkę przestało, tak ma dzisiaj popadywać cały dzień. E, ostatnio lampa, ostatnio ciepło, po dwadzieścia parę stopni, dzisiaj ochłodzenie na piętnaście, dlatego kurteczka. I dobrze, że ją ubrałem, bo bym zmarzł, a jeszcze wczoraj się w krótkim rękawku biegało. Więc albo te załamanie nie zadziała, albo wręcz przeciwnie zadziała. No zobaczymy. Kilka miejsc już przeszedłem i nic się nie wydarzyło. To jest pierwsze branie, pierwsza ryba. Próbujemy. Słuchajcie, jakbyś ktoś się pytał, to to jest Dying the Worm chyba, jak dobrze pamiętam. No i Ekri. Uwielbiam ten taki kolor brązu, nie wiem, kakao, <laughs> ale zobaczcie, jaka woda, nie?
Ło, ty! Tu stała ryba, zobaczcie. Tu stała ryba i stąd uciekła. <laughs> I nie wiem, czy to nie był mały pstrąg. <laughs> Widzicie, jaka sytuacja? Zastoisko. Ale kontynuując moją wypowiedź, czemu, wypowiedź, czemu ekri? Ponieważ jak jest ciemna woda, to ja lubię założyć właśnie to ekri. Jakby była taka troszkę prześwietlona, może później wyjdzie słońce, nie wiem. Widzicie, znowu zaczął padać deszcz. Jakby była prześwietlona, taka y, czysta, y, no to by aż biło w oczy te ekri, więc wtedy wolałbym założyć właśnie takiego jakiegoś jasnego bądź ciemnego brąza, ale że ta woda jest jaka jest, to ja myślę, że dzisiaj jak jeszcze połowię może Martinem, może driftem, znaczy na pewno połowię Martinem i driftem, to będę patrzył, żeby założyć coś srebrnego, coś mocno odblaskowego, ale tak to my tu chodzić nie możemy. Fajnie jest wejść do wody i iść tym płytkim brzegiem. Płytko, tu jest bardzo płytko. Jakbym miał wyskoczyć, to z samej burty. Ale ciapie. O! No i widzicie, na takie rzeczy trzeba uważać. Ole gleba. O! Bobrowa jama. O! Druga dziura. No to aby mi się nic nie stało, bo ach, jeszcze tak już jestem zdrowy, ale jeszcze nie do końca. W gorsecie sobie chodzę dla usztywnienia pleców. No i taki wpad, to wam powiem, że hu, nic dobrego. Fu, staram się chodzić bardzo powoli, spokojnie. Zaraz trzeba będzie jakieś śniadanko zjeść. Ale taki wpad to nic dobrego. O, na szczęście nie czułem, żeby coś mi gdzieś tam przeskoczyło. Mam nadzieję, że nie będzie nic bolało. Idziemy do kolejnej miejscówki.
Duża ryba. Czy duża? trzydzieści parę. Niby szła za nim, ale zobaczcie, płytka woda. Szła za nim, nie chciała wziąć. Płytka woda, ale długo za nim szedł. Coś mu nie do końca zapasował ten Martin. Nie było brania. Ze dwa, trzy razy do niego podbił. No taka bym powiedział, no trzydzieści pięć miała, czterdzieści może nie. Fajna rybka.
<laughs> Widzieliście akcję? A to nie była ta ryba, która się spławiała. To była taka ryba pod trzy dyszki, dwadzieścia siedem, osiem. Tutaj wyszła spod nóg i za tym woblerem, za tym woblerem się spłoszyła. Ale widzieliście tą akcję przed chwilą? Daleko na płyciźnie jakby zażerowało za rybą i cały czas ta ryba, ja widziałem to, pstrąg spływała aż tu do mnie. Jakby, o, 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 zobaczcie. Cierniki schodzą stadem. Teraz widziałem, schodziły cierniki stadem i on za tym ciernikiem. To może dlatego tamta ryba wcześniej wyszła do Martina. Bo coś jej nie pasowało, tak jakby się przestawiły teraz na te cierniki. No to było tam, bym powiedział, że taka ryba na cztery dychy, która tu schodziła teraz wodą i jakby je zgarniała. Muszę się przestawić, muszę pójść z tamtej strony. Ale sytuacja, no. I zahaczyłem akurat o drzewo, żebym mógł rzucić, kto wie, czy by nie poszedł za woblerem, ale brakuje im agresji. Są chyba przestawione na tego ciernika. I teraz nie wiem, czy nie założę bardzo lekkiego jiga, szarego jiga. Za chwilę i pochodzę chwilę z szarym jigiem. I kto wie, czy to nie będzie to. O! Tak jakby gdzieś tam na łasze on stał, bardzo płytko. O! Mam takie coś. Mam takie coś. I spróbuję. Piękny szary.
Dwa gramy. O, kołowrotek jak zwykle w wodzie. A zobaczcie, skąd ten pstrąg zaczął żerować. O, wydaje mi się, że pierwsze, pierwsze żery, zobaczcie, poszły tu. Oczywiście mógł stać na krawędzi, widział i nagle wyskoczył. Myślę, że gdzieś tu się czaił na krawędzi i on wyskoczył do tej kubki schodzącej i ją po prostu zżerał. To nie to, że on nie trafił. Myślę, że każde takie jego zawinięcie to było, to było zjedzenie jakiegoś ciernika. Mieliście taką sytuację? To ja wiem, że na ciernikach żerują, ale żeby tak widzieć rybę i żeby tak płytko wyszła? <laughs> No, dajcie znać w komentarzu. A ja maszeruję dalej. No, dobre miejsce było. Brakło szczęścia może, jakbym się wrzucił akurat w tym czasie, to by się udało. Masa rybek, słuchajcie, bardzo dużo drobnej rybki. Fajnie, mają co jeść. Mają co jeść. I nie chcą mojej przynęty. Dobre branie. Dobre? Wędkę mi zabrało. Tylko wpadło, widzieliście? Właśnie na takiej cofce. Tak sobie pomyślałem, że tam mógłby się czaić za tym ciernikiem. No nie, no zaraz się wkurzę. No to przecież tu jest jedynka hak, słuchajcie. Naprawdę mocny. O, zawinięty ogon był. Mocny hak. Branie. Potęga. Hamulec dobrze ustawiony. Jeszcze raz podam i wtedy poczekamy. No i to jest ten pierwszy moment. Padło. Fajne te pstrągi, nie? <laughs> No ewidentnie mi dzisiaj nie idzie, ale takie dni też są. E, no co chcieć, no tak naprawdę nie jestem włowiony ani wyłowiony. Pierwszy raz. Chociaż to nie było żadnych moich błędów. Gdzieś coś może tym rybom brakuje. Branie było przepotężne. Powiem wam, jakbym się spotkał z pociągiem, po prostu było takie twarde od razu, bum! Wędę z pociągnięciem. Dziwię się, że ta ryba się nie wpięła. Masakryczne branie było. Myślę, że mogła być gruba ryba. Piję kawkę, czekam. Podamy. Może się coś wydarzy, może nie.
Trzeba próbować. Ale jest miło, słuchajcie, jest miło. Siedzi, siedzi sobie człowiek na burcie, pije kawkę, je naleśniki, jeszcze mam marcepana na drugą turę, na drugie śniadanie. No i co? Raz gryzą, raz nie, ale okoliczności takiego wędkowania, takiej przyrody chyba są najlepsze i chyba z niczym nie mogą się równać. Jak nie ten, to może następny. Jest, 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 jest. A, na dziga. No. Spo, ale piękny, kolorowy. Po takich przeżyciach, po takiej długiej przerwie. Ale śliczny. Ale śliczny. A właśnie chciałem wam powiedzieć, że o takiej najprostszej zasadzie łowienia z prądem. Oczywiście wiadomo, że trzeba w te kieszonki trafiać. Ładny, wypuszczamy go. Poszedł. Ale taka najprostsza zasada, ktoś mi kiedyś powiedział. Lewo, prawo, środek. I zrobiłem lewo, zrobiłem prawo, zrobiłem środek. Tam jest taka, widzicie, kłoda i łaszkę jakaś taka się zrobiła. I one lubią stać gdzieś tak właśnie. Tu może być przyklejone do burty, tam może być za łachą, może być w głównym dole. To nie jest wielka ryba, no ale to też nie jest wielka rzeka. Ale taka zasada, lewo, prawo, środek. <laughs> No i poskutkowała, był środek i od razu było bum, dostał na głowę, znaczy bum, no to po prostu była ryba, nie? Żałuję cały czas tego spotkania, co wam mówiłem, że mi naprawdę pociągło tą, tą wędę, bo twierdzę, że to była naprawdę gruba, gruba ryba. Ale fajne zdarzenia, dwa żerujące pstrągi. Eee, widziałem, mam nadzieję, że się nagrały. Eee, fajna ryba mi wyszła, fajna ryba mi yy, wzięła, ale się nie wpięła. Coś się zaliczyło. Jeszcze kilka miejsc jest. Nie ma co narzekać. Ważne, że jak to się mówi, nad wodą i pierwsze koty za płoty, czy jakoś to tak się mówiło, nie? Kolorowy był, ale są odżywione, skubane. I szarak, ale inny szarak. Fajnie chodzi w wodzie, nie? Zobaczcie. Też z królika ogonek i marabucik na przodzie. No pięknie chodzi, pięknie chodzi.
Był, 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 znowu był. Widzieliście, na jakiej łasze stał? Tylko go poczułem, ale to już jest ryba nie do poprawienia. Puh. No co za dzień! O, widzicie? Tu gdzieś stał. Bo bardzo płytko tu jest, tylko korzenie są. A tu ma troszeczkę takiego cienia po zakręcie i, i patyczki. I mu pasowało. I przystanął. Ale nie udało się. Bardzo płytka zewnętrzna woda. Twarda, nie zrobiła rowu. Fajna wlewka, jedno z ostatnich miejsc. Jeszcze będę miał jedno takie dosyć fajne miejsce i będę chyba już kończył. U, śmigła lecą, widzicie? No. Minister! Yy, wejdę lekko do wody, żeby być mniej widocznym dla ryby i mieć szansę niespłoszenia. Nie jest to jakieś super miejsce, no ale miarka mogłaby tu stać. Fajnie, że wyszedł rzut, chciałem powiedzieć, ale powiem wam, że po tej dużej wodzie, co była na przełomie, nie wiem, zimy, wiosny, dużo się zmieniło, kłody się poprzestawiały, część zabrało. Trzeba się na nowo nauczyć zaczepów. I tak to jest. Fajne miejsce. I teraz rwać albo łowić. <laughs> O, cicho, cicho. Strzeliłem. Przecież już oczywiście zdaję sobie sprawę, że mogłem i tak spłoszyć rybę. Ale zawsze jest szansa, że jeszcze można spróbować.
Jest! Jest, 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 dobry! Dobra ryba. Dobra ryba. O tą rybę chodziło. I to jest rozpoczęty sezon. <laughs> Dobry grubas. No, stał na wlewie. Stał na wlewie. Na dziga. I to jest właściwie rozpoczęte i ja tą rybę chciałem. Piękny. A, silna ryba, gruba, zaraz wam ją pokażę. A. No już, już. Ją odhaczymy, szybki hol był. O. Zobaczcie. Podbieraczek. Rybie nic się nie dzieje. Można zrobić sobie fotkę. Ach. Mi nie potrzeba fotki ze mną, ale możemy ją wypuścić. Ale fajny, nie? Głęboki, zobaczcie. Już pokazujemy wam rybę. No chodź. Głęboka, głęboka ta siatka. O. Piękna, nie? No, małe. Dałeś frajdę. Płyń. <laughs> No i takie jakby zakończenie tej wyprawy to ja rozumiem. To było ostatnie miejsce, które chciałem obłowić, tak jak wam mówiłem, tamta wlewa. Zaczepiłem, zepsułem. To jest ta kolejna wlewa, na którą chciałem przyjść. E, I się udało. Piękna ryba. I trzeba chyba lecieć na obiadek. Zasłużenie. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i sorki, że tak późno, ale najważniejsze, że wróciłem i mam nadzieję, że teraz będę bardzo intensywnie jeździł na te ryby i będę wam wstawiał piękne filmy. Ja jeszcze może gdzieś rzucę, a jak nie, to trzymajcie się cieplutko i do następnego filmu. Hejka!
Marcepanek w drodze do samochodu. Chyba zasłużyłem, co? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu, czy zasłużyłem tym w sumie półdzionkiem, bo jest godzina trzynasta, czy nie, czy tam tym filmem. Mam nadzieję, że napiszecie, że zasłużyłem na marcepan. Ja jestem zadowolony. Tyle, tyle już nie byłem na tych pstrągach przeciwności losu. Choroba. Yy, czuję troszeczkę plecy, może tak w formie wyjaśnienia, ale dałem radę, dałem radę te pół dnia chodzić. Mam nadzieję, że jutro będę czuł się dobrze i że bardzo szybko wyskoczę na kolejne pół dnia, bo jestem tak spragniony tych ryb, że normalnie nie macie pojęcia. Tak mi się mocno chce, więc myślę, że kwestia dwóch, trzech dni znowu będę na rybach i znowu wstawię wam film. Teraz już definitywnie. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was, hej!